I mamy uszczelkę, którą wkładaliśmy. Teraz jedna nachodzi na drugą i wprowadzamy ją do specjalnego kanalika. Zanim skręcimy, sprawdzamy, czy robot się uruchamia i zbieramy do sucha to, co zostało.
Nieważne, czy maszyny Husqvarna wykorzystujesz w codziennej pracy.
Czy w swoim ogródku?
Każdą z nich możesz naprawić w naszym serwisie.
Dziś zrobisz to bez wychodzenia z domu.
Wystarczy, że wybierzesz zakładkę Serwis Online na w w w kropka lasogrod kropka p l.
Cześć, z tej strony Krzysiek. Sezon zimowy w pełni. Roboty przyjechały do nas na serwis zimowy. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda po kro-, krok po kroku, oglądajcie. Serwis robota koszącego zaczynamy od pełnej diagnostyki w programie AutoCheck. W tym celu zdejmujemy górną osłonkę i podłączamy laptopa do złącza serwisowego. Jak widzimy, dostępne jest nowe oprogramowanie sprzętowe, aczkolwiek to będziemy robić już po przeserwisowaniu robota. Na razie interesuje nas, czy wszystko jest sprawne w danym robocie. W programie AutoCheck będziemy sprawdzać między innymi czujniki podnoszenia, czujniki zderzenia, pokrętło, wyświetlacz, urządzenie dźwiękowe, czyli nasz alarm, diody, czujniki przechyłu, czujniki zderzenia. Jeżeli roboty posiadają, to także czujniki ultradźwiękowe, silniki kół, silniki wysokości koszenia, a także napędy noży. Także przechodzimy do testu. Tu program nam bardzo ładnie pokazuje, jaki prąd pobiera robot, jakie są obroty na tarczy tnącej i też możemy usłyszeć, tak jak w tym momencie, że uszkodzone są prawdopodobnie łożyska osłony tarczy tnącej, także też to będzie trzeba skontrolować i zdiagnozować. Teraz przeprowadzamy test silników kół. Możemy zobaczyć, że oba koła się obracają. Na komputerze też nam pokazuje wartości, z jaką prędkością się obracają koła, a także ile prądu pobierają silniki kół. Jak widzimy, robot przeszedł wszystkie testy pomyślnie. Jedyne, co musimy zajrzeć, to do tych łożysk. Teraz odpinamy robota i przechodzimy do jego wstępnego oczyszczenia, a następnie zanosimy do naszej myjni. Żeby rozebrać robota na części, to przede wszystkim wyłączamy go i możemy teraz przejść do rozbierania go.
Wszystkie części, które są możliwe do odkręcenia, odkręcamy, żeby było łatwiej go wyczyścić. Śrubki wkładamy do pojemniczka, a części odkładamy obok. Tu mamy główne złącze zasilania prądu do styków ładujących oraz do radarów, jeżeli posiada robot. Więc wypinamy i zabezpieczamy przewody, aby nam nie latały. W tym momencie możemy zdjąć naszą obudowę górną i zabieramy robota na wstępne oczyszczenie z zaległości trawy, liści i tym podobne. Gdy robota mamy wstępnie oczyszczonego, możemy przejść do rozmontowania jego dalszych części na części pierwsze, żeby po prostu wszystko było ładnie doczyszczone. Koła są przykręcone na nakrętkę dwadzieścia cztery i je też możemy rozmontować. Tu mamy zaznaczone trzy miejsca, gdzie trzeba po prostu podważyć, bo jest tutaj zatrzask. Zdejmujemy i wszystkie części odkładamy na bok. Odkręcamy cały układ tnący. Tu mamy obudowę łożysk, możemy wyciągnąć i sprawdzić łożyska. Słychać i czuć opór po prostu na tych łożyskach, także one będą do wymiany.
Z tarczy tnącej odkręcamy nożyki. Wszystkie części, które wymieniamy, odkładamy do woreczka strunowego. Wszystkie elementy wymienione odwracają do klienta. Z tak naszykowanym robotem możemy już iść na myjnię. Umyjemy go i wracamy do Was, jak już będzie umyty robot. Robocika mamy już wyjętego z myjki niskociśnieniowej, co jest ważne. Ta myjka myje niskociśnieniowo, chemią ogrzaną do sześćdziesięciu stopni. Nie używamy nigdy przy robotach wysokiego ciśnienia, żeby po prostu ich nigdzie nie zaleć. Takiego robota z myjki musimy teraz względnie osuszyć przy pomocy szmatki i sprężonego powietrza, aczkolwiek unikamy powietrzem łączeń, żeby nie wtłaczać tam powietrza. Teraz możemy przejść do otworzenia naszego robota koszącego i zdejmujemy plombę Husqvarny. Po serwisie nakleimy nową. Teraz możemy wyciągnąć uszczelkę. Jak widzimy, jest to tylko zwykła piankowa uszczelka, więc należy ją przynajmniej raz na dwa lata wymienić, bo po prostu się odgniata. Teraz suchą szmatką czyścimy rowki, gdzie jest uszczelka. Przechodzimy do założenia nowej uszczelki. Należy pamiętać, aby uszczelki w miejscu, gdzie będziemy je chować, żeby nachodziły po prostu na siebie, żeby zachować pełną szczelność.
I mamy uszczelkę, którą wkładaliśmy. Teraz jedna nachodzi na drugą i wprowadzamy ją do specjalnego kanalika. Teraz przechodzimy do drugiej uszczelki, czyli uszczelka pod ekranem. Żeby ją wyjąć ekran, odpinamy nasz bazer, czyli głośniczek alarmu oraz odpinamy czujniki i wypinamy ekran. Te części musimy sobie wyczyścić oraz wyciągamy uszczelkę. I wszystko tak samo czyścimy. Tu mamy nową uszczelkę oraz starą. Jak widzimy, ta już jest cała wygnieciona, nie jest już okrągła, tylko cała wklęśnięta. Dlatego ją wymieniamy. Przy każdym otwarciu maszyny trzeba wymienić wszystkie uszczelki w robocie, aby zachować hermetyczność robota. Nakładamy, dociskamy, spinamy wszystkie nasze złącza i skręcamy ekran. Gdy mamy już włożone uszczelki, zamykamy obie części. Pamiętamy, aby podłączyć naszą elektronikę. Zanim skręcimy, sprawdzamy, czy robot się uruchamia. Jak widać, wszystko działa. Możemy przejść do skręcania.
Nieważne, czy maszyny Husqvarna wykorzystujesz w codziennej pracy.
Czy w swoim ogródku?
Każdą z nich możesz naprawić w naszym serwisie.
Dziś zrobisz to bez wychodzenia z domu.
Wystarczy, że wybierzesz zakładkę Serwis Online na w w w kropka lasogród kropka p l.
Staramy się zawsze przykręcać śruby po przekątnej, aby po prostu uszczelka równomiernie przylegała do obudowy. Teraz wymieniamy filtr powietrza.
Jak widzimy, ten już swoje przeżył. Trzeba go wymienić. Zdejmujemy filtr. Używamy zmywacza do kleju. Pamiętamy, żeby nie psikać do środka, tylko po prostu na papierek, papierkiem wytrzeć i wysuszyć. Naklejamy nowy filterek we wskazanym miejscu. Dociskamy po krawędziach i wcześniej wyczyszczoną zaślepkę zakładamy do końca. To samo robimy z plombą, czyli czyścimy i naklejamy świeżą plombę. Musimy pamiętać, że jeżeli jest uszkodzona plomba, a coś się stanie z robotem, to nie przysługuje wtedy gwarancja, bo wtedy mamy podejrzenie, że robot był otwierany przez klienta. Teraz bierzemy wszystkie elementy, które mieliśmy wyczyszczone, suszymy je i montujemy na robocie. Nasze złącze musimy przykręcić, aby po prostu podczas pracy się nam nie wypięło. Jako że jest to robot z funkcją kablową bez systemu E P O S, tu mamy złączkę systemu E P O S. Jeżeli byśmy mieli tutaj daszek, to on zostaje cały czas na robocie. Teraz możemy zamontować po prostu naszą zaślepkę. Teraz za pomocą kompresora suszymy złącze serwisowe. W razie gdyby dostała się tam woda, to ją wydmuchamy. I zbieramy do sucha to, co zostało. Tak przygotowanego robota możemy teraz podpiąć z powrotem pod laptopa, żeby przeszedł całą ścieżkę diagnostyczną. Z tej ścieżki robimy raport, który klienci dostają zaraz po zimowaniu, więc to jest warte uwagi. Następnie będziemy ładować robota do stu procent i tak naszykowanego robota przechowujemy przez całą zimę, bądź też odwozimy z powrotem do klienta. I wykonujemy już finalny test, po którym zostanie wydrukowany cały raport, jak przebiegł po prostu dany test. Po przeprowadzonym teście mamy cały raport, zapisujemy go teraz i zostanie on wydany klientowi przy wydawaniu robota bądź też przy wysyłce.
Tak naszykowaną maszynę przekazujemy już na nasz magazyn, gdzie będzie sobie w cieple czekała na wiosnę. Teraz już wiecie, jak dbamy o Wasze roboty zimą. Jesteście, jeżeli jesteście zainteresowani takim przeglądem zimowym, możecie wypełnić albo formularz zgłoszeniowy na naszej stronie internetowej w w w kropka lasogrod kropka p l, bądź też umówić się przez serwis. Także zapraszamy. Z mojej strony to tyle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie lajka, komentarz i oglądajcie nasze kolejne filmy. Cześć!